Temat jest wyświetlony. Dzieci imigranckie w edukacji zdalnej, wyzwanie wobec podwójnego wykluczenia. Oczywiście na końcu jest znak pytania, bo temat tak naprawdę jest aktualny i dość nowy. I celem mego wystąpienia w dniu dzisiejszym jest przybliżenie tego tematu, który coraz głośniej wybrzmiewa w środowisku szkolnym. W ogóle temat edukacji zdalnej chyba jest teraz na wszystkich forach, jeśli chodzi o szkolnictwo, omawiany nie tylko teraz przez kadrę nauczycielską, ale też przez rodziców. Więc na czym się skupię w moim wystąpieniu? W moim wystąpieniu chcę skupić się przede wszystkim na takim ogólnym zarysie, jakie są ogólne wyzwania edukacji zdalnej. I tutaj przedstawiam wyniki badań, które są dostępne zresztą na stronach internetowych. Jedno z badań przeprowadził portal Librus Rodzina, czyli znając, że portal Librus obsługuje tak naprawdę większość szkół w Polsce, dziennik elektroniczny. I to są dane ankietowania internetowego wśród rodziców, które pokazują nam następną rzecz, że około trzydzieści procent rodziców nie jest w stanie zapewnić każdemu dziecku w domu urządzenia do nauki online. To oznacza, że co trzecie dziecko w Polsce może nie mieć możliwości wykonywania zadań zleconych przez nauczyciela. Ponad połowa rodziców twierdziła, że nauczanie zdalne jest realizowane ze wszystkich przedmiotów, co jest plusem i jest pozytywną informacją. Natomiast dziewięć procent rodziców twierdzi, że nauczanie zdalne obejmuje mniej niż połowę przedmiotów. Wiadomo, że każda klasa ma swój szereg przedmiotów. Tutaj też nie uwzględniono jeszcze edukacja wczesnoszkolna, która ma jeszcze dodatkowo swoje problemy związane z niesamodzielnością uczniów, braku kompetencji cyfrowych. Natomiast wniosek, który był wysunięty z tych badań przeprowadzonych przez portal Librus, brzmi następująco, że duża część edukacji odbywała się na zasadzie zlecania zadań do wykonania dla dziecka. I taka sytuacja oczywiście obciążała przede wszystkim rodziców, a zwłaszcza rodziców, którzy mieli nie jedno, a kil-, kilkoro dzieci. Następne, jeszcze też ciekawe badanie i raport też jest dostępny na stronie Centrum Cyfrowego, Edukacja zdalna w czasie pandemii. To, to badanie było przeprowadzone przy tym pierwszym lockdown, downie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku.
I ono już było skierowane raczej do nauczycieli. Jeżeli tutaj były badane rodzice i sondaż wśród nich, to tu już kwestia nauczycieli i się okazało, zresztą to też nie jest nowością, że osiemdziesiąt pięć procent badanych nauczycieli nie miało żadnych wcześniejszych doświadczeń z nauczaniem zdalnym, tak zwanym e-learningiem. I tylko tych czterdzieści osiem procent, które tutaj widnieje, mimo to, że nie było przygotowane, nie ma problemu, tak, nie ma trudności z obsługą narzędzi cyfrowych. trzydzieści sześć procent nauczycieli wskazywało braki sprzętowe uczniów jako jeden z głównych problemów z edukacją zdalną i trzydzieści osiem procent nauczycieli określa problem uczniów z łączem internetowym, czyli jak już był sprzęt, to niekoniecznie było łącze. I to też w jakiś sposób wykluczało, wykluczało ucznia z edukacji. No i też tutaj ważna jest kwestia współpracy z rodzicami i nauczyciele podkreślali, czterdzieści procent tutaj widzimy badanych, że kontakt z rodzicami był dość problematyczny. I to są tak naprawdę takie ogólne zarysy, czyli dotyczące całej edukacji zdalnej, doświadczenie, które mieliśmy w marcu, czyli pod koniec ubiegłego roku szkolnego, no i teraz przeżywamy kolejny raz. Jak to wygląda, jak to wygląda w takim razie z perspektywy rodziny migranckiej, z perspektywy dziecka z doświadczeniem migracyjnym. I tutaj chciałabym przedstawić mikroperspektywę, czyli na przykładzie jednej z warszawskich szkół, która już od dwa tysiące siedemnastego roku ma doświadczenie pracy z dziećmi cudzoziemskimi i prowadzi oddziały przygotowania cudzoziemców, tak zwane O P C, który ten skrót poniżej. Dlaczego właśnie wybrałam tę szkołę i taki przypadek? No ponieważ zazwyczaj do takich oddziałów przychodzą nowo przybyli uczniowie, czyli to dla nich zazwyczaj jest pierwsze doświadczenie migracji, co oznacza logicznie brak znajomości języka w większości przypadków. Bardzo nieliczne przypadki się zdarzają, że dziecko gdzieś miało do czynienia z językiem polskim. Zazwyczaj dziewięćdziesiąt procent to brak znajomości języka. Bardzo często to są uczniowie, którzy przyjeżdżają na wizie lub na, i, i potem podczas trwania roku szkolnego załatwiają, legalizują swój pobyt, tak? I w związku z tym to dziecko czasami znika na kilka tygodni z systemu nauczania, ponieważ, ponieważ na czym innym się skupia rodzina. No i w takich oddziałach w ciągu tych lat największą, największa, największa liczba oczywiście to są przedstawiciele Ukrainy, Wietnam, Indie ostatnio, Białoruś. Zdarzają się uczniowie, którzy, którzy przyjeżdżają z U S A, Turcja ostatnio też, Gruzja, Wenezuela, tak, także kraje arabskie. Co ciekawe, przy rozmowach z nauczycielami nie dostrzegłam, to znaczy nikt z nich nie wymienił, że są dzieci uchodźce, uchodźcze. Jeśli chodzi o, i przypominam, że mówię tylko o konkretnej jednej szkole, to nie znaczy, że we, we wszystkich szkołach nie ma takich przypadków, natomiast w tych oddziałach akurat się nie zdarzały dzieci uchodźce, z rodzin uchodźczych. I tutaj kilka liczb z dwa tysiące dziewiętnastego roku i dwudziestego, ponieważ akurat to są te lata, kiedy mamy do czynienia z nauczaniem zdalnym. W dziewiętnastym roku w tej szkole funkcjonowały cztery oddziały, które obejmowały pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzech uczniów i to są oddziały na poziomie klasy pierwszej, piątej i siódmej. I w tym roku, co też ciekawe spostrzeżenie, i o jeden oddział jest mniej, natomiast liczba uczniów nie jest aż tak rażąco mniejsza. Tak? Dlaczego zwracam na to uwagę? Dlatego, że wiadomo, że podczas lockdownu są granice, to znaczy nie zawsze granice są otwarte, tak? I są problemy z przekroczeniem granic, natomiast jak widać, liczba uczniów nie jest rażąco, nie zmniejsza się rażąco. Natomiast już jest pewien spadek. I żeby mieć mniej więcej porównanie, jaki procent uczniów o doświadczeniu migracyjnym akurat uczy się w tej szkole, to, to jest około dwadzieścia trzy procent na czterysta sześć osób, ta, która jakby obejmuje całą szkołę. Czyli to, to tak krótko o tej mikroperspektywie i pozostałe slajdy już będą się opierały, że tak powiem, na moich własnych obserwacjach oraz na podstawie rozmów z nauczycielami.
Nie udało mi się za bardzo dotrzeć do rodzin i porozmawiać z tymi rodzinami lub też z uczniami, bo wiadomo, tak, że każde dziecko nieletnie musi mieć zgodę rodzica na przeprowadzenie takiego rodzaju badań i odpowiednio, i odpowiednio tam będzie też zaznaczone na slajdach, dlaczego ten kontakt właśnie jest tak trudny z rodzicami. I teraz tak krótko, co to za O P C, to tylko wspomnę. Oczywiście to wszystko można sobie przeczytać w rozporządzeniu ministra z dnia dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. To są takie oddziały, które mogą powstać w każdej szkole i będą skierowane na potrzebę uczniów o doświadczeniu migracyjnym. Nie może liczba uczniów w takim oddziale przekroczyć piętnastki. I cel nauczania w takim oddziale nauczyć się języka polskiego, czyli przygotować ucznia potem do edukacji w szkole polskiej. I nauczanie w takim oddziale trwa do roku czasu. Chodzi o rok oczywiście szkolny. Czasami zdarzają się przypadki, że dziecko powtarza ten oddział, ale to też z takich przyczyn widocznych, na przykład, bo do tych oddziałów mogą się do, dołączać uczniowie nawet w trakcie roku szkolnego, co oznacza, że jakby dziecko nie odbędzie całego procesu edukacyjnego. Więc następny slajd pominę, ponieważ tutaj jakby też są przepisowe rzeczy dotyczące organizacji takiego oddziału, więc to wszystko też jest wyświetlone w prawie oświatowym i jak najbardziej jest dostępne. I teraz jak wyglądała sytuacja ucznia o doświadczeniu migracyjnym wobec tej nauki zdalnej? Tutaj oczywiście no przede wszystkim takie trzy podstawowe rzeczy, nawet zaznaczyłam osob-, osobno, natomiast to nie tylko właśnie te problemy. No przede wszystkim różnice programowe są dość widoczne. Każdy uczeń przybywa z różnego kraju, nie zawsze trafia do klasy, któ-, którą, to znaczy nie zawsze jest kontynuacja, tak zazwyczaj jest tak, że w takich oddziałach przygotowawczych uczniowie są połączeni, tak, więc na przykład w takim pierwszym oddziale on nie do końca dorówna klasie jeden, tylko to są połączeni uczniowie klasy jeden trzy. Komunikacja. No wiadomo, że bariera językowa przede wszystkim to jako pierwszy pro-, problem zawsze zwracają kadra nauczycielska, że komunikacja i bariera językowa nie tylko z uczniami, a przede wszystkim z rodzicami.
Braki edukacyjne. Też kolejny problem, który bardzo często nauczy-, nauczyciele zgłaszają. Oczywiście na to się nakładają też trudne emocjonalne różne przeżycia, trudne doświadczenia, ta adaptacja kulturowa tak zwana, tak, że dziecko przyjeżdża z innej kultury i musi w bardzo krótkim czasie się dostosow-, dostosować do nowych warunków życia, nowego języka, nowej kultury. Brak stabilności. Co to oznacza? To oznacza, że tak jak wspomniałam poprzednio, bardzo często, bardzo często w trakcie roku szkolnego są załatwiane papiery, które legalizują pobyt tego ucznia. Też często się zdarza tak, że uczeń przybywa do Polski, ale wcale cała rodzina nie zamierza swego stałego pobytu w Polsce i traktuje Polskę jako w sumie tranzyt, tak? Co to powoduje? To powoduje to, że jest niska motywacja do nauki i niechęć nawiązywania relacji z rówieśnikami u ucznia. Ocenianie i promocja to kolejny problem, który też się pojawia i bardzo często jest związany oczywiście z brakiem takiej diagnozy początkowej, bo tak czy inaczej nie, te arkusze diagnostyczne istnieją, natomiast trudno przeprowadzić diagnozę, jeżeli dziecko nie mówi w żadnym języku, na przykład w wypadku dzieci wietnamskich. Bo w wypadku dzieci, które na przykład operują językiem angielskim, to jeszcze ta sprawa jest do załatwienia, natomiast w pozostałych przypadkach jest to trudne. Nieterminowość, co, co też bardzo często się przejawia. Nie tyle, no, nauczyciele podkreślali, że czasami to nie tyle z braku rozumienia, natomiast, że też to wynika z takich kulturowych różnych różnic, że po prostu jeżeli jest zadanie domowe do zrobienia, to nie zawsze ten uczeń to zadanie wysyła, więc to odpowiednio wpływało na ocenianie i promocję. To był ogromny problem, jak promować te dzieci na koniec roku szkolnego w sytuacji nauki zdalnej. Słaby kontakt w wypadku szkoła-rodzice. I, i wiadomo, że tutaj przede wszystkim ogromna bariera językowa. I oczywiście brak wsparcia rodzic-dziecko, tak jak na, na poprzednich slajdach było pokazane, że ogromna odpowiedzialność za przebieg takiej nauki zdalnej i wsparcia przypadało na rodzica, to tutaj dziecko nie mogło liczyć na to, że rodzic mu pomoże. I Brak kompetencji cyfrowych, tutaj już nawet zaznaczyłam innym kolorem na czerwono, co powodowało, co powodowało jeszcze kolejne wykluczenie, marginalizację tych dzieci z systemu nauczania. Brak sprzętu, brak łącza internetowego. Nauczyciele bardzo często mówi, mówili, że dzieci pracowały na komórkach, tak? I też zależało, jak duży pakiet internetowy mieli wykupiony lub nie. Też zgłaszali swoje obserwacje, że często edukacja nie była priorytetowa w danej rodzinie, więc dziecko widząc, że rodzic nie przejmuje się tym, no to też jakby nie przejmowało się tym, co się dzieje w szkole lub że, że, że jego w tej szkole tak naprawdę nie ma. W szkole zdalnej, w e-learningu. Mam chyba jeszcze parę minut, więc idę dalej. Proces kształcenia i tutaj próbowałam sama sobie tak zobrazować, jak ten proces kształcenia miałby wyglądać w ideale, a jak wygląda, jak wygląda w, no, w realnej sytuacji, jeśli chodzi o uczniów cudzoziemskich. Więc zazwyczaj taki tradycyjny model mówi się, że wtedy możemy mówić o rozwoju ucznia, o jakichś postępach edukacyjnych, kiedy jest współpraca pomiędzy szkołą, rodzicem, uczniem. Natomiast w wypadku ucznia o doświadczeniu migracyjnym w warunkach nauczania zdalnego wyglądało to jak w taki sposób, czyli każdy element działał osobno. I nie dlatego, że była jakaś ogólna niechęć, tylko dlatego, że po prostu każda z tych trzech aspektów nie, nie mogły, nie mogły, to znaczy były w takich warunkach, że nie, albo nie mieli doświadczenia, albo brakowało im kompetencji, albo też bariery językowe. Czyli ten poprzedni slajd, który pokazywałam, w sumie tutaj można by było zamieścić te wszystkie przyczyny, które powodowały, że te trzy elementy się nie łączyły. W, w, w bardzo rzadkich przypadkach nauczyciele mówili, że gdzieś to w czterdzieści procent, kiedy im się udało, udało jakby nawiązać współpracę pomiędzy rodzicem i uczniem. Byli tacy uczniowie, którzy w ogóle wypadli z systemu i od momentu nauki zdalnej, która się zaczęła od dwunastego marca, W poprzednim roku szkolnym w ogóle to dziecko jakby znikło z, z, z tego systemu. I podsumowując, jakie wnioski? Brak dostępu do sprzętu, słabe łącze internetowe powodowało w tym układzie pewne wykluczenie cyfrowe uczniów. Nawet jak im się udawało połączyć się, mieli i łącze, i sprzęt, to wykorzystanie różnych platform, które też bardzo często były w języku polskim i bez wsparcia osoby, która by pomogła zrozumieć, gdzie się zalogować, w jaki sposób, jak to ma wyglądać, powodowało, że dziecko mając sprzęt i łącze też nie mogło sprostać temu zadaniu. Brakowało mu kompetencji. Brak dostosowania metod nauczania do indywidualnych potrzeb no, mogło przyczynić się do marginalizacji uczniów. I tak te dzieci, pojawiając się w szkole, w jakiś sposób czują tą swoją inność, na różne, przeżywają to, a w danym wypadku to ta izolacja, zdalna edukacja pogłębiała jeszcze bardziej nierówności. No i bariera językowa. Te, te połączenia, które tutaj pokazuję, są, no to są przypadkowe. Ja tylko teraz zwróciłam uwagę, że to jakoś tutaj połączenia są w formie strzałek. Chodziło mi prosto, po prostu o pokazanie tych czterech, a być może nawet i więcej wniosków, które, które się nasunęły po, po takim mikrospojrzeniu na problem z perspektywy dziecka o doświadczeniu migranckim. Oczywiście w ujęciu, to znaczy oczami szkoły i oczami nauczycieli. Dziękuję bardzo. To chyba już ostatni slajd. Dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję, że to może być takim tematem dla dalszych badań, może już na skalę taką większą niż to, co mogłam przedstawić na dzień dzisiejszy. Dziękuję. Więc pierwsze pytanie od pani profesor. Czy wyniki badań edukacji odnoszono do sytuacji edukacji face to face i czy ta tradycyjna forma, tak skracając pytanie, jest taka idealizowana w porównaniu z edukacją? No jest, tutaj się zgadzam. Natomiast jak ostatnio spróbowałam poszukać badań na temat zalet edukacji zdalnej, to zazwyczaj natrafiałam na, na jakieś ankiety, badania przeprowadzone wśród studentów. Jeżeli to było szkolnictwo, no to było to bardzo lokalne, czyli w jakiejś tam szkole to zostało zrobione.
Na pewno są zalety, nawet w tym raporcie, który przedstawiałam tak pobieżnie z tego portalu Librus, tam też kilka rodziców zgłasza, nie pamiętam już procent, ale pewien procent rodziców zgłaszało, że pierwsze, mogły kontrolować proces edukacji dziecka, a, a drugie, że poprawiły się wyniki w nauce, także może, że to był dobry taki moment, żeby poprawić te wyniki na, w nauce. Ale e, dalej tam nie, nie było rozwinięte, tak? Czy to była praca samodzielna dziecka, czy przy wsparciu różnych tam materiałów pomocniczych i tak dalej. Natomiast jak rozmawiałam z nauczycielami a propos tych dzieci migranckich, to jedną zaletę rzeczywiście warto tutaj wymienić, że nauczyciele mówili, że mog, mogły sobie pozwolić, co w, jakby w edukacji face to face, czyli na sali szkolnej, niekoniecznie to było mm, możliwe, to korzystanie z translatorów. Także mogli szybko przetłumaczyć na przykład w przypadku dzieci wietnamskich. Tak, to jest zawsze taki problem, że zazwyczaj to dziecko, nie, nie, nie mamy jakby języka, z którym by można było z tym dzieckiem porozumieć się, czyli takiej płaszczyzny językowej. Oni zazwyczaj tylko są wietnamskojęzyczni. Więc jeśli chodzi o badania zalet w edukacji zdalnej w szkolnictwie, to może to jest przed nami. Także warto to też na tym się skupić. Następne pytanie było od pani Angeli Popyk. Ja już tam częściowo odpowiedziałam na czacie, ale potem zauważyłam, że wysłałam tylko do, do pani Angeli, więc jeszcze powtórzę się, bo to było pytanie o tym, jak wyglądają zapisy do tych oddziałów przygotowania cudzoziemców, czy kim są nauczyciele, którzy tam pracują i czy mają wsparcie. Więc zapisy są tak jak w zwykłej polskiej szkole, z tym, że nie obowiązuje rejonizacja, czyli jakby dzieci mogą być z, z różnych, że tak powiem, okolic, czy no, były takie przypadki, jak zgłaszali nauczyciele, że dziecko przyjeżdżało nawet z takich dość oddalonych okolic Warszawy. I potrzeba podania rodzica, oczywiście dokument tożsamości dziecka i jakieś świadectwo o ukończeniu pełnej klasy, przy czym pełnej klasy. Zazwyczaj też tam jest problem z tymi ocenami, tak, bo różne są jakby oceny w różnych krajach, więc dopasować to do polskiego systemu to też jest kłopot. W kwestii administracyjnej nauczyciele to jest kadra, kadra szkoły. Mają teraz wsparcie, tak, jeśli chodzi o Warszawę, to W C I E S prowadzi szereg szkoleń, Polskie Forum Migracyjne właśnie też nie, o tym nie powiedziałam, który zapewnia, który zapewnia asystentów międzykulturowych, co też jest takim wsparciem zazwyczaj. I co jeszcze tutaj było?
I czy dziecko powtarza w równoległej klasie? Zazwyczaj jest tak, że jak dziecko kończy ten kurs nauki języka w oddziale przygotowawczym, to zależy od jego wyniku. Tak? Jeżeli dziecko jest bardzo takie lotne, to może nawet w ciągu roku przejść już do polsko, zostać włączone do polskojęzycznej klasy. A jeżeli na przykład no, te wyniki edukacyjne są marne, plus jeszcze bardzo duże braki i językowe, i edukacyjne z innych przedmiotów, to wtedy niestety może jeszcze nie być promowane do, do klasy o poziom wyżej. I następne, porównywa, czy Pani porównywała dane dotyczące nauki zdalnej dzieci Polski czy dzieci migrantów przed pandemią? Przed, nie, jeszcze tego nie zrobiłam, przyznaję, bo jakby sytuacja <laughs> tak dynamicznie się rozwija, że trudno zdążyć. A propos kontaktu z rodzicami, to tutaj na pewno skomentuję tak, że ten kontakt z rodzicami ciężko nawiązać, nawet w sytuacji face to face, nauki stacjonarnej. Najlepiej to z mego doświadczenia, to się umówić tak z nauczycielem, żeby przyjść na zebranie <laughs> rodziców. Wtedy zostaniesz przedstawiony i, i jakiś tam pierwszy kontakt jest, z tym, że jak zauważyłam, będąc na takich zebraniach, to w szkołach, to znaczy w dzieci klasy pierwsza, trzecia, frekwencja jest dużo większa niż w tych klasach starszych, ale zresztą to w, w, w polskojęzycznych klasach to tak samo jest taka rzecz. No i ta bariera językowa, tak, tak odstrasza bardzo często, oni się wstydzą, rodzice, tak, że nie mogą się porozumieć, że i uważają, że to, co oni powiedzą, to nie jest aż tak istotne, więc w związku z tym naprawdę trzeba najpierw chyba nawiązać taką, takie zaufanie i żeby się poczuli bezpiecznie, ale potem są rozmowni. Natomiast w, w sytuacji właśnie tej zdalnej, zdalnego nauczania, to kontakt z nimi online to naprawdę nie, nie udało mi się. Tak. Dziękuję. I